W regionie mimo wielu ekologicznych inwestycji nadal występują przekroczenia dopuszczalnych stężeń szkodliwych substancji w powietrzu, a niemal każde dolnośląskie miasto w sezonie grzewczym boryka się z problemem dokuczliwego smogu.
Coroczne raporty Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska pokazują nam, że te przekroczenia nadal występują i są spowodowane przede wszystkim wykorzystywaniem pieców starej generacji, nieprawidłowym spalaniem.
Żeby poprawić stan powietrza, fundusz zaproponował gminom pięćdziesiąt milionów złotych na likwidację około dziesięciu tysięcy kotłów węglowych, które będzie można wymienić na bardziej ekologiczne odpowiedniki.
Jeśli mówimy o obszarze miejskim, to sieć ciepłownicza gazowa, ale również elektryczna czy olejowa. Natomiast zakładamy, że w mieście to będą gazowe i ciepłownicze, ale z dopuszczeniem piecy węglowych piątej klasy, czyli niskoemisyjnych.
W ramach programu, który już wszedł w życie, mieszkańcy będą mogli liczyć aż na pięćdziesiąt procent dofinansowania wymiany pieców starej generacji. Jednak nie obejdzie się też bez wkładu własnego.
Jeśli chodzi o właściciela gmi-, domku jednorodzinnego, to zakładamy, że pięć tysięcy od nas i pięć tysięcy od gminy, czyli minimum dziesięć tysięcy, przy kosztach takich z doświadczeń Kawki do dwudziestu tysięcy.
Natomiast w przypadku mieszkań w bloku, gdzie średni koszt wymiany pieca wynosi czternaście tysięcy złotych, dofinansowanie wyniesie siedem tysięcy. Warto zaznaczyć, że środki z programu są skierowane do samorządów, które będą ogłaszały nabory na wsparcie finansowe. Wszyscy zainteresowani powinni więc udać się w tej sprawie do siedziby gminy.
Właściwie tutaj pierwszy krok. Mamy różne rozmowy, bo jest tak, gminy są takie, które się już pytają, a są gminy, które się nie pytają. To wtedy mówimy mieszkańcom, żeby szli do gminy i wtedy też właśnie nacisk mieszkańców powoduje działania gminy, więc tutaj my nie mamy żadnych wymogów. Gmina dla nas partnerem, to gmina weryfikuje mieszkańców i z nimi ustala zasady realizacji.
Nabór wniosków w ramach programu potrwa do końca października dwa tysiące osiemnastego roku bądź do wyczerpania środków finansowych zaplanowanych w budżecie programu. Wnioski można składać nie tylko we Wrocławiu, ale i w Legnicy, Szczawnie-Zdrój oraz Jeleniej Górze. Echo dwadzieścia cztery, Piotr Błachut.